Dzisiaj pokażemy wam, jak zrobić kurczaka, a raczej jak go doprawić!
O, mnie też!
Tak! Witamy was w pierwszym odcinku z nowej gry, czyli Ultimate Chicken Konie.
Nice.
Cel jest taki, że musi dojść do mety, zapraszam.
No, Gorgol jest koniem, a ja jestem wiewiórką w kaloszach. Żeby na...
Nie no, mam nadzieję, że poradnik wam dziś pomoże.
Kuba, ta mapa mnie mrozi.
A, to jakieś...
Ej, ale syf. To dobrze.
Gogle to ja mam w tym... W internecie.
Ale tego nie będzie przecież.
<laughs> Witam was w kolejnym odcinku z Ultimate Chicken.
W kolejnym odcinku.
<laughs> Dobra.
Przecież się witaliśmy.
No to widzowie polega na tym, że tam jest cel i tam pal i tu jest start i tak.
No i mam tutaj tyle śmiesznych pułapek.
A jestem koniem! Dobra, on umrze. To frajer ten.
Ja popełniłem samobójstwo.
Hmm, dalej nie będziemy mogli tego przejść, no trudno.
Aha.
Ej, bo to się da przejść, dopiero teraz to ogarnąłem.
Aha, bo ty myślisz, że się nie da przejść.
<laughs> Ta.
O, czy on to przejdzie?
Hmm.
No. Ci wystawiam uszy przez kapelusz.
Hmm, niewiele brakowało.
O, to się da przejść.
No da się, prawie wszedłem.
W tej grze można tańczyć.
Biłem tak.
Napiszcie, czy chcecie teledysk.
Widzowie! Nie no, odcinek na sali.
Teraz ja.
Dobra, nawet to jest słaby gracz.
I zwaliłem.
Let's go!
Przedłużysz odcinek mega.
Let's go!
Tu będzie.
Będzie.
No, co?
Co?
Jak to teraz?
No nie wiem.
Jeszcze.
Oho! Ktoś tu umarł.
No bo ty jak to tw- twoim kolczugę dałeś?
Kol- kaczugę? Co?
Haha!
<laughs> Co to kaczugę? Nie no wiem co to. Tak Marek Marucha tak mówił.
Co moje zwłoki tam lecą? Masz cię zbliżenie na moje zwłoki.
Let's go! Czarny koń!
Chociaż jestem wiewiórką.
No wywalaj wiewióra głupia.
Wiesz, co jest straszne?
Ja.
No film na kanale Neft, polecam obejrzeć.
Nie.
<laughs> A teraz...
Aj! Ej, dzięki. Zblokowałem ci teraz.
Jechamy.
Nie!
<laughs> Twoje, twoje czarna dziura na piłce nie działa.
Ktoś tu zdechnie albo nie.
Wygrywam, widzowie! Bo czarny kąt jakby co daje ci podwójne punkty, jeżeli zagrasz.
No tylko gorzej, jak nie jesteś koniem.
Znaczy...
Ty, ty, ty.
Co? Ale to dziadostwo cię zabiło.
Aha.
Bo to twoje pułapka.
Halo, ja tu chcę posiedzieć w spokoju.
Nie podobają mi się twoje zwłoki. Wyglądają...
<laughs> Moje, twoje też mi się nie spodoba.
Hej! No i co za chamska pułapka pod koniec jest? <laughs> Wytnij słowę.
<laughs> Ty tu wytnę wszystko w tym filmie. To też.
A to wytnij to!
Nice.
A raczej banany.
Biorę beczkę śmiechu. No tutaj jest tak coś przy... Banany! Ha ha!
Kurwa, się tego nie...
Banany! Ha ha! Dobra, nie wiem, jak mi się to udało.
Top dziesięć najfajniejszych trików Gorgola. Numer jeden.
Triko z The Gorgol.
Tkawica.
Katchawica. Nie znam takiego trika. Idziemy tu. No nie. <laughs> Dobra, i tak on umrze, bo to frajer.
I tak tego nie przejrzysz, bo ty jesteś frajer.
No bo jest! Gitarzystą. Ha! Zabrałem ci.
Ga- Care about...
Co, chcesz mi sabot... Sabotujesz wszystkie moje akcje!
Tak!
Nara. A! Teraz się nie da tego przejść.
<laughs> Jak się nie da przejść? Dlaczego się nie da przejść?
Chcesz? Bo zablokowałeś mi przejście.
Ale się coś się rozwalający blok. On się...
Świetnie, a można go w ogóle... To po co go było stawiać?
No bo to jest fajna pułapka.
No bardzo fajna. Gość, nie śmieszy mnie to. Nie no, gość mnie sabotuje, żeby nikt nie dał się tego przejść. On sam tego nigdy już nie przejdzie, bo jest taki silny.
No! <laughs> Na po lodzie!
Dziadowski.
Wiewiórka na lodzie. Są każda gwiazda w końcu musi trafić na lód. To jest zeszcz... <laughs> Co? Czekaj, ty umarłeś?
<laughs> Tego lodu dziadowskiego. I ktoś umrze chyba zaraz.
No, no bo... Ta wiewiórka jest naga. <laughs> Znaczy co? Widzisz, zadziałała na mnie.
U ciebie to wszystko każda działa. Ha, ha! Nie gadaj, że już to koniec mojej egzystencji.
To jest to łatwe! Na filmie mi lepiej idzie. Patrz, musisz podwójnie tu się wspiąć.
Dobra, anty-dead. Płotek. I tak tam nie doszedłem do dziesięciu rund, a ty chcesz, żebym się tam wspinał. To dla inteligentów.
Ale to była chamska pułapka.
Cześć. <laughs> Wywalaj stąd, wiewióro. Dobra. No!
<laughs> Lód to był!
<laughs> Biedny koń.
Okej, teraz została ostatnia tura.
Skunks walony.
Czy Gorgol to wygra?
Trzeba sobie ułatwiać.
To
W życiu trzeba sobie ułatwiać. To się mówi, nie?
No dzięki.
Proszę. No przecież ja tu idę.
Ja się tu ukrywam.
A to nara. Ja, ty, czyli muszę sam to wygrać. No, nie widzę nic.
<laughs> Żeby to było zabawne.
Ej, dobra, udało się.
Kurde. Ty! Ej, ty! Ty to wygrałeś?
Ej, co teraz? To już stój tu potańczę w spokoju.
Miał zginąć. No.
G G! Let's go!
Ale jak ty to wszedłeś? Którędy?
Tędy. Jestem finałowym koniem.
Którędy? Bo ja nie widziałem.
Teraz tańcz razem ze mną.
Gdzie? <laughs> Okej.
<laughs> Dogram kolejny. To dzięki.
No, czekaj, co? To ma być koniec odcinka, kiedy ty...
No.
A, bo ty wygrałeś i nie chciałeś tego stracić.
Nie, no nie, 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 bo ja chcę ten.
Okay.
I potem kolejny odcinek.
To był bardzo fajny odcinek.
To był kolejny odcinek i nawet nie wiecie, gdzie, którym ja jestem, bo tak się ukryłem.
Patrz, ja też nie wiecie, nie.
Tu jestem!
A! Ja się z wami żegnam.
Dobra, dzięki, ja też się żegnam z wami. Mam nadzieję, że piszcie, chcecie więcej. I tak będzie więcej, bo nagrywamy teraz kolejny od razu potem.
No. Napiszcie, czy, czy teraz wiecie, jak doprawić kurczaka.
Nara! O, tu można wejść.
Wow! I to gdzie...
Patrzcie, koń w domu.
Zrób dziesięć ciekawostek o...
Top dziesięć ciekawostek o koniu w domu. To pa, macham wam!
Pa! Mama? Jaka mama?
Macham wam.
Macham wam. Idziemy na fabrykę stali, bo to jest stalowo!